Tak. Tak to tak? O, Stefan, Paweł trzy, Stefan, Grażyna, Sta- Stanisław. Tutaj Stefan, Quebec jeden, Natalia, Ksawery, Olga. Jesteś Szymon?
S Q jeden N X O, S P trzy S G S. Jestem, tylko w tej chwili mam Q R M-y takie, można powiedzieć, że na dziewięć plus dziesięć plus dwadzieścia. S Q jeden N X O, S P trzy S G.
No a u nas jeszcze ja tutaj yy, zacznę nadawać, to ja tutaj spojrzę na tego, na, na S-metr i zobaczę, jak tutaj u mnie to wygląda.
Są do mnie w strasznych czaskach w tej chwili dochodzisz, musi gdzieś na drodze burza, jakieś wyładowania, bo mówię, mam dziewięć plus dwadzieścia w porywach. S Q jeden N X O, S P trzy S G.
No dobra.
No, no tutaj wi- widzę, że sygnałowo y, bardzo podobnie.
Podobnie.
Yy, nie wiem, jak my tam do ciebie tam dolatujemy, ale powiem ci, że tak samo, my tak samo tutaj yy, mamy tak samo te, jak to się mówi, yy, trzaski burzowe, no to tak samo są. Proszę, mikrofon do ciebie.
No już chyba.
No u mnie też jest podobnie trzaski burzowe są, także tutaj mówię, no sygnałowo tutaj e, modulacyjnie dobrze, do, w miarę dobrze dolatujesz, e, tylko no mówię, no te Q R M no niestety tutaj e, swoją modulację gdzieś tam e, przerywają, się przebijasz, ale mówię, przerywają gdzieś tą swoją modulację tutaj S Q jeden N X O, S P trzy S G.
A może tutaj y, y, znajdziemy jakąś inną częstotliwość i spróbujemy, y, może tam będzie lepiej trochę.
Ale co w tej chwili praktycznie nie, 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 nie zrozumiałem, bo u mnie jest czas.
Nie sądzę, Łukasz, będziesz miał na całym.
Hmm?
S Q jeden N X O, S P trzy S G.
No dobrze, Szymon, to dziękuję za taki szybki tutaj teścik, taki szy, szybko wyrwany, jak to się mówi, z kontekstu.
No to podziękuj.
Nam tu się udało szybko zgadać i, i do następnego może będzie w lepszych warunkach się spotkamy i, i pogadamy. Stefan, Paweł trzy, Stefan, Grażyna, Stefan, tutaj Stefan Quebec jeden, Natalia Ksawery Olga.
No okej, nie ma problemu, może nie wiem, może jutro spróbujemy tutaj, jak nie będzie e, burzy, albo gdzieś tam powiedzmy te warunki tutaj się podniosą, także mówię, no ja jestem, można powiedzieć, że praktycznie cały czas tam e, przy radiu. Dobrze, dziękuję i do usłyszenia w lepszych warunkach. S Q jeden N X O, S P trzy S G.
No, no, no to na razie, nie? Dobra.
Dobrze, to się zatrzymuje.
Górnik się wyłącza. O kurde.